Czołem, z tej strony Maciej, ostrycień gry CorpoTeam. Kolejny unbox, tym razem nietypowo, bo bitewniaka combatzone. A dlaczego trafił do nas na unbox? Bo wywodzi się w prostej linii z Cyberpunka Red. Cóż więc tu mamy? Pudło wypchane do oporu. Zasady, o czym później. Zestaw dwóch miarek. No, gra jest pierwotnie przewidziana dla dwojga graczy. Miarki giętkie, całkiem sympatyczne. Zobaczymy, jak się sprawdzą w praktyce. Plansza. Potwornie gruba. Jest naprawdę gruba. Wygląda na solidnie wykonaną. Jak się okaże w praktyce, to zobaczymy w praniu. No, dwustronna, kolorowa, solidna. No, myślę, że długo posłuży. Ale co istotniejsze, żetony. Mamy tu zestaw żetonów dwustronnych, z których część, no, co dla mnie osobiście nie jest dobrym rozwiązaniem, pełni dwie funkcje naraz. No, w natłoku gry może to stanowić pewne problemy. Żetony oczywiście wyciskane, ale co najważniejsze, ich nie jest dużo. Ktoś, kto grał w X-Winga, to zapewne kojarzy te kilogramy rozmaitych żetonów, które w praktyce często były po prostu nieużywane. No oczywiście reklamówki. Co dalej? Makiety. Niestety tekturowe. Też wyciskane.
oprawiane w stojaki i w ten sposób budowane są ruiny strefy walki. Nie jestem pewien, jak długo to przetrwa w użytkowaniu, zwłaszcza intensywnym. No ale też nie ma co się dziwić. Wiodący producent bitewniaków ma po prostu większy zbyt, więc może sobie pozwolić na lepsze makiety z plastiku, do czego nas przyzwyczaił, stąd moje takie, powiedzmy, marudzenie, ale no cóż, miejmy nadzieję, że system się przyjmie i za jakiś czas doczekamy prawdziwych, solidnych, plastikowych makiet ruin. Jeżeli chodzi o plastikowe ruiny, plastikowe wyposażenie pola walki, no to mamy kontener. W tej chwili twórcy gry prowadzą Kickstartera, gdzie można nabyć cały port z wyposażeniem. No ale niestety ceny są dosyć zaparowe. Kto jest zainteresowany, ten, przypuszczam, sobie to znajdzie. Istotne jest to, że tych kontenerów tam jest bardzo dużo, naprawdę dużo, tak więc w miarę upływu czasu będzie można to uzupełnić. No, dwa zestawy kostek, bo gra, jakby na to nie patrzeć, jest przewidziana dla dwóch osób pierwotnie. Zasady przewidują w przyszłości grę na większą liczbę graczy, no ale do tego są wymagane scenariusze. O modelach trochę później. Scenariusze. Nie wiem, po co autorzy dali kilka torebek, no ale są to są. Scenariusze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13 scenariuszy. Ich wadą jest to, że mają bardzo drobny druk. Są też dosyć nietypowych rozmiarów, w związku z czym nie jestem w stanie, a nie, przepraszam, 14.1 się schował, nie jestem w stanie dobrać im koszulek. W związku z czym pewnie skończy się tym, że je zafoliuję po prostu. Co najważniejsze, postacie gry. Raz w podstawce mamy zestawy dwóch figurek. Maelstrom, przepraszam, zawsze się mylę, dosyć nietypowa nazwa dla mnie, i Tiger Claws. Gra, no jak to bitewniak skirmiszowy, no polega na wyeliminowaniu przeciwnika, zrealizowaniu celów wyznaczonych przez scenariusz i tak zwane obiektywy.
Kart jest dużo, naprawdę dużo. To są takie doraźne cele realizowane w ramach scenariusza. Mamy tutaj po kilka kart dla tej samej postaci. Oyabun. Gwiazdka to jest postać zaawansowana, weteran tak zwany. Proszę. A to tylko podstawka. I dwie bandy. Band w tej chwili jest generalnie 8, więc no, gra się rozwija. Tutaj mamy karty pomocnicze. Wyposażenie, oprogramowanie, sprzęt rozmaity, łupy, co tylko sobie punk w strefie walki może zamarzyć. Tego jest naprawdę multum. Niestety nie ma czegoś takiego, przynajmniej w tej chwili nie zauważyłem, jak sprzęt uniwersalny, czyli taki, który mogą używać obie drużyny bez względu na okoliczności. Każda banda ma sprzęt dedykowany. Ale co najważniejsze, co dla mnie jest istotne, zarówno karty tych sprzętu, jak i postaci i objectives są typowych rozmiarów, w związku z czym nie ma problemu z dobraniem koszulek. Przechodzimy do dodatków. W tej chwili można w podstawce są dwie bandy, Tiger Claws i Maelstrom. Prócz tego jeszcze na rynku ukazało się już 6 dodatków w postaci boksów. W postaci boksów. Tak wygląda boks. Prócz tego można jeszcze nabyć mini box i blister. Tutaj mamy 6 modeli. Oczywiście wszystko do złożenia, pomalowania. Oprócz tego dodatkowy scenariusz w folijce oraz następne karty bandy i objectives i następny kilogram sprzętu i wyposażenia. Ja tego nie będę teraz rozfoliowywał, bo to tak w sumie jest dla potrzeb tej prezentacji niepotrzebne.
W miniboxach są karty postaci i trzy modele. Za to z kolei w blisterach są tylko i wyłącznie trzy modele. Co się przekłada oczywiście na kwestię cenową. Generalnie w tej chwili na rynku, no jeszcze nie u nas, ale u producenta można kupić wszystko z wyjątkiem żetonów. Żetony są tylko w podstawce, ale podejrzewam, że za jakiś czas się masowo pojawią, no bo to jednak te rzeczy się gubią, a też gracze będą chcieli wchodzić z innymi bandami, nie tylko z Maelstrom i Tiger Claws. A i właśnie, Tiger Claws i Maelstrom występują w tej chwili tylko i wyłącznie w podstawce. Tak więc, jeżeli ktoś by chciał zacząć z tymi bandami, a nie kupować całej podstawki, no to jednak mu się to nie uda. Przynajmniej na razie. Mam nadzieję, że to się zmieni. Rzucę okiem w swoje notatki. Miarki i kości oczywiście są do kupienia oddzielnie, no ale zestaw jest na dwie osoby, więc nie jest to niezbędne. Modele. Modele są wykonane bardzo drobiazgowo, są szczegółowe, a co dla mnie najważniejsze, nie mają specjalnie dynamicznych postaw, co no, nie da się ukryć, bardzo ułatwia grę. Jak widać, są składane. Tutaj mamy na przykład pół ludka. To pewnie, a tu jest jego górna część i głowa całkiem oddzielnie. Główki są dosyć uniwersalne. Oczywiście główek od Tiger Claws nie wsadzimy w korpus Maelstromu, ale daje to możliwość pewnego różnicowania modeli, nawet takich samych. Warto wspomnieć w tym momencie, że nasze bandy składają się z trzech rodzajów figurek. Pierwsza figurka, to najważniejsza, to jest lider. Lider dowodzi całością i jest jedyny i niepowtarzalny w całej bandzie. Druga grupa to charaktery. Tych modeli może być w zasadzie dowolna liczba tego samego rodzaju. Tak przynajmniej mi to w tej chwili wynika z zasad. Trzecia to gongs. To jest takie mięso armatnie, które działa grupowo. Proszę, główki. Jak sądzę, do Tiger Claws. Co jeszcze na temat figurek? Wykonane są z takiego dosyć gumowatego materiału, co sprawia, że on pracuje, przez co może trochę być mało wygodny w użytkowaniu, jeżeli chodzi o przyklejenie do podstawki, dlatego warto jest robić dziurki i korzystać z tych pinów, a przynajmniej z jednego z nich. Niestety producent nie ostrzegł się drobnych błędów technicznych przy odlewaniu. Tutaj nie wiem, czy dobrze to widać na kamerze, ale widać ewidentnie łączenie matryc. Na szczęście ten materiał jest dosyć prosty w obróbce, więc no, jak ktoś bardzo chce, to usunie. Niemniej też zdarzają się błędy. Tutaj tego się nie da pokazać w tej prezentacji, ale zdarzają się przesunięcia matrycy, w związku z czym, zwłaszcza w główkach, w związku z czym ta główka no, wygląda no, brzydko. Zdarzył się też raz, jedna główka zdarzyła mi się taka, że część twarzowa była mniejsza niż część z tyłu, tylna głowy, co w ogóle ją eliminowało z użycia, no bo nie da się tego jakoś sensownie obrobić, żeby nie było tego widać. Niemniej w malowaniu wygląda to ładnie, co zaprezentuję na zdjęciach. Zasady. Cóż, zasady wydają się proste. Podręcznik z zasadami przeczytałem. No, oczywiście przeczytanie zasad to nie to samo, co ich rozegranie i to co najmniej kilkakrotne. Podręcznik jest wydany przyzwoicie. No, typowa instrukcja do gry, to nie jest jak to by ktoś może oczekiwał, sztywna okładka klejone, ale jest obszerny. Wszystkie żetony są w miarę przystępnie objaśnione. Wszystkie ikony występujące w grze również mają swoje wyjaśnienie. Co jest w tej grze ciekawego? Jak widzimy tutaj Berserkera, kartę, on ma tutaj takie trzy ikonki. To są kości. Jak ma te trzy kości, to ma trzy akcje. Jedną zieloną, gdzie rzuca taką najlepszą kością dwunastościenną i dwie żółte. To są drugie w kolejności kości, ośmiościenne. No i czerwone, które ta postać akurat nie ma, to jest najsłabsza kość.
Jak można tę akcję wykorzystywać? On ma trzy akcje, więc może się poruszyć, ale jak mamy tę miarkę, to żeby poruszył się o pełną długość, czyli czerwoną, żółtą i zieloną, czyli to jest bodajże, nie wiem, 12 cali, to musi użyć zielonej akcji. Jeżeli użyje żółtej, poruszy się co najwyżej o to, na tą odległość. Ciekawy sposób zadawania ran twórcy gry wymyślili. Naprawdę zrobiło to na mnie wrażenie, bo z innych gier czegoś takiego nie kojarzę. Otóż jak mamy tutaj te trzy akcje, to ten gostek, Berserker, może otrzymać tak naprawdę 4 rany. Przy czym za każdym razem jak dostaje ranę, to jedna z tych ikonek zmienia się na czerwoną, tą najgorszą. I co w efekcie sprawia, że postać staje się coraz mniej efektywna. Jak wszystkie trzy zmienią się właśnie na taką czerwoną ikonkę, to postać jest redline. Tak to jest ujęte w zasadach. Jak dostanie czwarte trafienie, to ginie. Oczywiście to wszystkie, to co mówię o zasadach, to tak na bieżąco po lekturze podręcznika z zasadami, w związku z czym mogę troszkę jeszcze nieprecyzyjnie się wyrażać. Tutaj mamy ikony umiejętności. Refleks, walka wręcz, umiejętność medyczna. O, zresztą tutaj mamy sobie właśnie akurat przypadkiem to otworzyłem, mamy to ładnie opisane. Cóż jeszcze można o zasadach? Gra wydaje się szybka. Twórcy gry przewidują jedno starcie na 45 minut. Czy tak wyjdzie w istocie, to cóż, no pierwsze gry na pewno będą zdecydowanie dłuższe. No, bo trzeba ogarnąć zasady. O, proszę, tutaj mamy akcję właśnie wykorzystany znacznik. Bo jak się oznacza akcję wykorzystaną? Po prostu przewracamy znacznik. Co jeszcze jest dla mnie dosyć ciekawe, te znaczniki nie lądują na placu gry. One zostają na kartach. No, znam parę gier, gdzie tych znaczników za postaciami, za modelami chodzi wiele, w związku z czym to nie jest dobre, zwłaszcza jeżeli dojdzie do jakiegoś mocnego starcia w zwarciu. Co tu jeszcze?
Gra jest nastawiona na kampanię. Zasady przewidują grę kampanijną. Tak bym powiedział, że to jest nawet nie gra przeznaczona nie do takiego jednostrzała, tylko właśnie zwłaszcza kampanii. Co jest dosyć ciekawe. O, otworzył mi się netrunning. Brzmi ciekawie. Hakujemy postacie przeciwnika i w ten sposób dostajemy jakieś bonusy. Na przykład dodatkowy sprzęt, dodatkowy albo spowolnimy przeciwnika. No, tych programów jest sporo. Wszystko jest nadal dopiero do ogarnięcia. Drony, budowanie zespołu, no i indeks. I gra kampanijna. To jest oznaczenie, że dla dwóch drużyn jest gra. W przyszłości przewidziane jest scenariusze dla większej grupy grających. A, jeszcze to jest kość specyficzna. Warto o niej specjalnie wspomnieć, bo większość rzutów to są rzuty jakieś przeciwstawne. Postać strzela do drugiej postaci, to tamta próbuje unikać. Natomiast ta czarna kość, dziesiątka, to są tak zwane, nazwijmy to, obiektywne trudności. Czyli postać na przykład próbuje przejść przez mur, to no, akurat tutaj jest poziom leczenie, ikona umiejętności leczenia przeciwko tej kości. Czyli jeżeli postać chce wyleczyć z obrażeń inną postać, to używa swojej umiejętności i rzuca odpowiednią kością umiejętności, ale ta kość wyznacza poziom trudności. Trzeba po prostu wyrzucić lepiej. Konkluzja. O, właśnie. Całkiem rozbudowany indeks, co niestety w grach bitewnych nie jest takie oczywiste. I krótka pomagajka. Osobiście wolałbym, żeby ta pomagajka była obok, w formie na przykład kartki A4 do zafoliowania, gdzie tam by podstawowe takie rzeczy były zebrane, no ale cóż, da się to skserować i zrobić. Wyszła errata do zasad. Erraty jeszcze nie zgłębiałem, niemniej oczywiście to uczynię przed pierwszą grą.
No, bo niestety twórcy gier mają ten mankament, że często coś im umyka albo zostaje napisane niezbyt precyzyjnie. Ale tutaj mamy zebrane wszystkie podstawowe akcje tury gracza i przy okazji zasięgi, w jakich dane umiejętności działają. Na przykład hakowanie działa w zasięgu bezpośrednim. Wydawanie rozkazów podobnie, ale strzelanie nie działa na zasięgu minimalnym. Chyba że, oczywiście jak to w takich grach jest najczęściej spotykane, karta umiejętności czy karta postaci stanowi inaczej. Jeden z moich graczy, już tak konkludując, jeden z moich graczy spytał, czy da się w to zagrać walkę w ramach scenariusza Cyberpunka Red. Nie da się. Te gry są niekompatybilne, one mają wspólne korzenie, wywodzą się z tego samego świata, ale nie da się zagrać walki, odtworzyć walki w scenariuszu. Po prostu trzeba by było przeliczyć postacie graczy na współczynniki występujące w grze. No i myślę, że to jednak gra fabularna, no to jednak gra nie, to nie jest gra bitewniakowa, nie da się tego tak po prostu przełożyć. Jak ktoś się uprze, to oczywiście może, no ale ja tego nie widzę. Za to wszystkie te modele spokojnie mogą wystąpić w ramach mapy taktycznej na stole, zwłaszcza jak ktoś gra na żywo. Na przykład w ramach scenariuszy do Obcego często widuję, jak mistrz gry robi sobie specjalny stół, blat z telewizorem, na którym wyświetlona jest mapa taktyczna i porusza się na niej modelami figurek z jakiejś gry Aliena. To samo można zrobić z Cyberpunkiem. No, dla mnie mankament tylko taki, że moje postacie graczy, moich graczy <laughs> no, są specyficzne, w związku z czym wypadałoby zaprojektować figurki do wydruku 3D. No, da się zrobić, no ale to jednak koszt i trochę zachodu. No myślę, że to tyle. Jak uda mi się w to zagrać ze znajomymi, to oczywiście coś może na ten temat popełnię. Jeszcze patrzę w notatki. A twórcy gry nie ustrzegli się no jednak błędów produkcyjnych. Część kart nie została dołączona do zestawów. One są do ściągnięcia ze strony twórców Monster Fight Club. No i można sobie po prostu wydrukować i wrzucić w koszulki. W Polsce gra jest słabo dostępna. Powiem, że na szczęście, bo znam kilka gier, które no, w miarę się sprzedawały w ramach rynku, ale tyle sklepów prowadziło tą sprzedaż, że w summa summarum żadnemu na dłuższą metę się to nie opłacało. W tej chwili ta gra jest tak naprawdę dostępna tylko w RPG-owym piekiełku. Z tego co wiem, RPG-owe piekiełko ma zamiar sprowadzać tego więcej. No i mam nadzieję, że gra nie stanie się ofiarą swojego ewentualnego sukcesu i nie okaże się, że w pewnym momencie stanie się nie do zakupu, bo nie będzie się opłacało sklepom jej sprowadzać ze względu na małą sprzedaż jednostkową. Ale jeszcze muszę parę słów powiedzieć o Monster Fight Club. Wydali do tej pory 8 band. Mam nadzieję, że troszeczkę spuszczą z tempa, jeżeli chodzi o nowe bandy, a skoncentrują się na rozbudowie tych, bo każda banda ma 6 podstawowych modeli. Do tego można tam dokupić te mini boxy, gdzie są dodatkowe modele, albo gonki, te mięso armatnie. Natomiast małe zróżnicowanie modeli, no to raczej może sprawić, że gra na dłuższą metę będzie dosyć monotonna, no bo ileż razy można wystawiać tą samą drużynę, zwłaszcza jak się lubi daną bandę. Mam nadzieję, że twórcy gry do każdej bandy dorobią kolejne modele charakterów, no gonki to gonki i da się to, i ta gra w ten sposób będzie się rozwijać. Jak wspomniałem, na Kickstarterze jest w tej chwili no, to, co zwykle na Kickstarterze się dzieje, czyli zbierane fundusze na wydanie portu do Combat Zone. No niestety cenowo jest to dosyć zaporowe, to spore kwoty, bo no nawet rzędu 1000 i więcej dolarów, ale wygląda to dosyć ciekawie. Mam nadzieję też, że w przyszłości ukażą się jakieś kolejne rzeczy, typu na przykład samochodziki, bo te modele są w skali 1 do 54. Najbliższa skala na przykład samochodów do kupienia takich modeli, no to jest 1 do 50, w związku z czym no troszkę zgrzyta, jeżeli chodzi o wymiary. No to tyle. Polecam Zwłaszcza wszystkim tym, którzy lubią cyberpunka. To tyle.